Jakie domowe łakocie robicie, pieczecie do kawy? Lubicie wymyślne desery? Czy może takie proste, jak robiły nasze babcie? Zostańcie, bo zrobię proste domowe bułeczki. Obejrzyjcie przepis na drożdżówki z rabarbarem. Zapraszam! Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Pani Halino, że spodobał się Pani mój przepis na zupę krem z pieczarek. Pozdrawiam! Mam na imię Agnieszka, a za kamerą Mariusz.
Cześć!
Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Zrobienie drożdżówek z rabarbarem rozpoczniemy od rozpuszczenia drożdży z cukrem i letnią śmietanką. Wsypujemy mąkę. U mnie mąka orkieszowa jasna typ 630. Możecie zamienić na mąkę pszenną. I wlewając pozostałą śmietankę zaczynamy wyrabiać ciasto. Wlewamy teraz roztopione i przestudzone masło i wyrabiamy, aż ciasto będzie jednolite, gładkie i odchodzić od ręki. Zamiast ciasta drożdżowego możecie zrobić pyszną tartę z rabarbarem. Kliknijcie kartę. Ciasto już mamy pięknie wyrobione. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy do wyrośnięcia. Widzimy się po wyrośnięciu ciasta, podwojeniu swojej objętości. W oczekiwaniu na wyrastanie ciasta możemy sobie drobniutko pokroić rabarbar. Ciasto już podwoiło swoją objętość. Bierzemy się za robienie drożdżówek. Przekładamy ciasto na blat. Robimy sobie wałeczek, który podzielimy na 9 kawałków.
Pewnie najpierw na 8.
Nie, może będzie 9. Robimy kuleczkę, którą następnie spłaszczamy na placek i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. W połowie przygotowane zostawiamy teraz do podrośnięcia, przykrywamy ściereczką i niech sobie rosną. Jak podrosną, to bierzemy się do dalszej pracy. Bułeczki już podrosły, bierzemy się do dalszej pracy. Za pomocą dna szklanki wyciskamy w każdej bułeczce dołeczek, a później wsypujemy rabarbar. Rabarbar możecie również wykorzystać do zrobienia kompotu, idealny na gorące dni. Na rabarbar sypiemy teraz płaską łyżeczkę erytrytolu czy też innego słodzika. Brzeg każdej bułeczki smarujemy śmietanką.
Na każdą bułeczkę sypiemy kruszonkę. A kruszonka to nic innego jak masło, mąka, erytrytol czy też cukier. A jak zrobić, kliknijcie kartę. Bułeczki wkładamy teraz do nagrzanego piekarnika na 180 stopni i pieczemy 25 minut lub trochę dłużej, aż będą rumiane. Widzimy się po upieczeniu. Drożdżówki z rabarbarem gotowe. Pachnie w całym domu. Jeśli upieczecie takie pyszne bułeczki, to zaręczam Wam, że zanim całkowicie wystygną, to już ich nie będzie. Drożdżówki smakują najlepiej jeszcze takie właśnie lekko ciepłe, tylko ciut przestudzone. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia ciasta marchewkowego i bułeczek z borówkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa!
Pa!